Witamy serdecznie na kolejnym szkoleniu firmy Kar-Group z zakresu samoobrony i walki wręcz. Ja się nazywam Krzysztof Jarczyński.
Ja jestem Adrian Bielak.
Chcieliśmy Państwu dzisiaj przedstawić kilka wygodnych, takich i łatwych w miarę technik przed napadem z bronią w ręku. Jak zabrać pistolet, broń palną, krótką, z bliskiej odległości przyłożoną lub w odległości około pół metra, metra. Oczywiście, jeśli mamy możliwość taką uciec, oddalić się jak najdalej od osoby, która dokonała jakiegoś napadu bądź chce do nas strzelać, więc lepiej będzie na pewno uciec. Jeżeli jednak już znajdujemy się w takiej sytuacji bezpośredniej, że osoba do nas wymierzyła pistolet, jeżeli jestem w odległości takiej, że nie dosięgnę broni, no nie mam szans, wykonuję po prostu polecenie. Ale jeżeli jestem w takiej odległości, że ta osoba do mnie celuje, ręce do góry, mówi, ja podnoszę ręce do góry, jestem w takiej odległości, że na wyciągnięcie ręki dotykam broni, mam kontakt z ręką, tutaj z nadgarstkiem czy z pistoletem, więc tutaj mogę troszkę zaryzykować. Pokażemy to może z drugiej strony, żeby było łatwiej, żeby ładnie wyglądało. Stoję w tej pozycji, ręce uniesione, nie robię gwałtownych ruchów żadnych do przodu, nastąpi strzał i po zawodach, już po mnie. Ale stoję spokojnie, staram się nawiązać kontakt, spokojnie, niech pan nie strzela, zrobię wszystko, co pan każe.
Ręce do góry, to napad.
Spokojnie, okay, zrobię wszystko, co każesz. Załóżmy, osoba zażąda pieniędzy ode mnie lub kasy.
Daj pieniądze, portfel.
Okej, spokojnie, już wyciągnę, mam w kieszeni, mogę wyciągnąć.
Wyciągaj.
Przechwytuję w tym czasie, gdy rozmawiałem z osobą, która dokonała napadu, co powoduje, że nie zdążył nacisnąć nawet spustu. Nawet jeżeli zdążył, to strzał padł z boku, gdyż zszedłem z linii strzału. Rękę mam przechwyconą, od razu momentalnie założę dźwignię do przewrócenia. Pistoletu nie kieruję w swoją stronę, żeby nie strzelił mi w twarz. Mam skierowany poziomo. Przechodzę, zabieram odwrotnie niż wskazówki zegara, czyli w lewą stronę. No wszystko, gościu obezwładniony. Ręce do góry, to napad. Dawaj kasę. Szybciej!
Portfel mam w tylnej kieszeni, czy mogę sięgnąć?
Sięgaj, dawaj kasę tutaj.
No. Spokojnie, spokojnie.
Szybko, bo strzelam.
Spokojnie, spokojnie, już sięgam.
Następny rodzaj obrony z przyłożenia broni blisko. Stoję sobie tyłem, napastnik wymierza mi broń, lufę dotyka aż do pleców. Nie jestem w stanie nic zrobić, po prostu unoszę ręce, ok, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz. Staram się nie robić gwałtownych żadnych ruchów, bo padnie strzał. Zachowuję spokój. Ręce unoszę do góry na wysokości palce, kciuki na wysokości uszu. Nie mogę tego tak zrobić, bo będzie za wysoko, technika może mi nie wyjść. Mam ręce w ten sposób. Wiadomo, że nie mogę też zwlekać za długo, żeby nie zostać obalonym, przewróconym lub nawet zastrzelonym. Więc stoję, pozycję jakąś sobie tam obronną przyjąłem nogami. Stoję w tej pozycji, obracam się do napastnika w ten sposób, schodząc z linii strzału, gdzie strzał pada w tamtym kierunku i już mam inicjatywę przejętą. Broń mogę zabrać w taki sam sposób jak poprzednio.
To napad.
Spokojnie, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz. Co mam dać?
Dawaj portfel.
Załatwione. Ręce do góry to napad. Dawaj kasę, szybciej.
Już, czy mogę wyciągnąć portfel?
Możesz. Następna technika, taka w miarę prosta dla człowieka, który nie ćwiczył z 20 lat sztuk walki, a jest w stanie odebrać broń palną, gdyż nie ma wyjścia, po prostu jest skazany na to, żeby paść ofiarą napadu. To jest pistolet skierowany w dolną partię pleców, w lędźwie. Podobna sytuacja jak poprzednio. Ręce do góry to jest napad.
Ręce do góry, napad. Dawaj portfel.
Ok, już wyciągam. Nie rób nic głupiego, zaraz będziesz miał wszystko. Oddam ci wszystką kasę.
Szybciej.
Zbijam rękę. Schodzę z linii walki jednocześnie. Zbijam rękę w taki sposób, żeby mieć kontrolę nad nadgarstkiem. I zakładam tą samą rzecz.
Ręce do góry, to napad.
Ok, spokojnie, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każę.
Dawaj kluczyki do samochodu.
Ręce do góry to napad.
Dobra, czego chcesz?
Dawaj kasę, szybciej.
Już, już, czy mogę?
Wyciągaj, szybciej, bo strzelam, już.
Już, już.
Jeszcze jedna technika z wykonaniem takiego przyłożenia krótkiego, ale w odległości około pół metra ode mnie. To jest w pozycji bocznej. Stoję i napastnik podchodzi, przykłada broń, wymierza we mnie z boku.
Dawaj kasę.
Ok, zrobię wszystko, co każesz, nie strzelaj. Mam kasę w szafce, muszę otworzyć szafkę. Mogę otworzyć szafkę?
Otwieraj.
W chwili, gdy on mówi, ja mam dobry moment do ataku, do tego, żeby zareagować. Zszedłem z linii walki, przechwytując, żeby mieć kontrolę nad pistoletem, nad bronią. Chwytam rękę, zakładam dźwignię. Broń mogę zabrać.
Dawaj portfel, to napad.
Ok, spokojnie, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz.
Dawaj portfel.
Ręce do góry, to napad. Dawaj kasę, szybciej!
Czego chcesz? Portfel mam w tylnej.
Wyciągaj, bo strzelam, szybciej! Następną taką techniką przy zabieraniu broni palnej z bliska, z bliskiej odległości, może być po prostu wytrącenie broni napastnikowi, żeby nie zdążył oddać strzału i żeby nasze szanse się wyrównały. Napastnik mierzy do mnie tutaj, o, tej, no, nawet troszkę dalej stąd, o, nawet w takiej odległości, nawet tak, żebym ja mógł sięgnąć. Jeżeli moja ręka sięga nadgarstka napastnika, mam szansę. W tym momencie schodzę z linii strzału, przechwytując nadgarstek, drugą rękę mam wolną, uderzam w nadgarstek. Pistolet samoistnie wypada. Oczywiście ja mogę założyć dźwignię, mogę kopnąć lub w inny sposób obezwładnić napastnika. Ale moje szanse są właśnie wtedy wyrównane.
Dawaj kasę, to napad.
Ok, spokojnie, nie strzelaj, zrobię wszystko.
Szybciej. Dawaj kasę.
Ręce do góry, to napad.
Czego chcesz?
Dawaj kasę.
Dobra, sięgam po portfel.
Szybciej wyciągaj, bo strzelam.
Sięgam po portfel.
Szybciej.
Już.
Mamy kolejną technikę, taką, żeby sprowadzić w miarę do wygodnej dla mnie pozycji, czyli do parteru prawie napastnika, odbierając mu broń. Jeżeli stanie z przodu i przyłoży mi pistolet, załóżmy do klatki piersiowej lub do brzucha.
Dawaj kasę, to napad.
Oczywiście wykonuję jego polecenia.
Dawaj, szybciej.
W chwili, gdy mówi do mnie, zaczyna mówić, ja wtedy wykonuję technikę. Schodzę z linii strzału, chwytam pistolet, łamuję w drugą stronę, nie w kierunku swoim lufę, żeby nie padł strzał, bo sam na sobie egzekucji dokonam, tylko po tym samym torze, w którym jest skierowana ręka. Tutaj mogę dźwignię założyć na palce, uderzyć lufą w szyję, w okolice szyi, w okolice twarzy, żeby zabrać. No i mam nad nim pełną kontrolę. Teraz ja wymierzyłem.
Dawaj kasę, to napad.
Ok, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz.
Wyciągaj kluczyki.
Jeszcze jedna technika. Jeżeli napastnik się nie spodziewa tego, możemy to wykonać, ale jest to już ryzykowne i wymaga takiej precyzji wprawy. Jeżeli się pomylę, zawodnik się cofnie albo nie wypuści broni, mogę zostać zastrzelony. Stoję w pozycji sobie normalnej takiej, no jest napad.
Dawaj kasę.
Ok, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz. Staram się w tej odległości stać, żebym sięgnął rękoma tutaj w te okolice nadgarstka i broni. Robię lekki unik w bok, żeby strzał nie padł w moje ciało, czyli schodzę z linii walki. W ten sposób drugą ręką hamuję tutaj, żeby mieć pod kontrolą rękę, drugą uderzam tutaj. Para sił, żeby wytrącić pistolet. Stoję w pozycji jeszcze raz w ten sposób.
Dawaj kasę.
Ok, spokojnie, nie strzelaj, zrobię wszystko, co każesz.
Dawaj, wyciągaj portfel.
Ta sama technika, co przed chwilą, tylko że troszkę inne wykonanie może, inny chwyt, który obezwładni napastnika jeszcze sprowadzając do parteru. Czyli stoję, jest napad.
Dawaj kasę. Wyskakuj z kasy.
Pokazaliśmy Państwu kilka takich prostych, przydatnych technik samoobrony, zabieranie broni palnej z bliska. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na kolejne nasze materiały. Dziękujemy.